Pierwsi zapisani, ostatni przyjechali na miejsce. Ekipa gotowa, zobaczymy, jak będzie z podium. I wystartowali. Zbrojnikowa jak zwykle się kampi gdzieś po krzakach. Zawody są towarzyskie, bez losowania miejsca. Także możemy być kupą. No ale żeby było fair play, każdy łowi do swojej siateczki. A woda? Woda cudowna. Moja dzika woda. Dlatego warto o nią zadbać i dlatego tu jesteśmy. Sąsiad prywatnie, bo takie są zasady, że można połowić. I dowód na to, że nie tylko same sumiki tu żyją. Także warto dbać o wodę. Graty? Gen kłusowniczy nie zamiera, tego nie wyplemisz.
Zostawię wam wodę dla was.
Dobra, dziękujemy.
Dobrze? To weźmiecie sobie w razie co. No.
A my na zero. Jak będzie lipa, przenosimy się. No i młody znowu biur jest.
No. Dobra, uspokoiło się.
Ryzykujesz to?
Zawsze.
I zaczep.
Bo mam
Wyszliśmy trochę z lasu. Była zmiana miejscówki na bardziej otwartą wodę.
malutko okonki.
O, młody już coś tam sobie znalazł. Tutaj mamy sporo wygodniej. Tam były gałęzie, ciężko było zarzucać. I gałęzie na dnie. Każde jedno branie kończyło się kijem na haku. Zobaczymy. Zbrojnikowa? Weź. Im grubsze chaszcze, tym mówi, że większe ryby. I se szukaj zbrojnikowej. Mam cię. Łowisko dosyć głębokie. Jest to stara taka glinianka. Wydobywano tu glinę do wyrobu cegieł. Wywożono to jakąś kolejką. No i teraz legenda o złotym pociągu. Pociąg może nie jest złoty, ale gdzieś kiedyś podobno dokopali się tu do jakiegoś źródła i tak szybko to zalewało, że ta kolejka została gdzieś na dnie. Także może nie na złoty, ale szansę na pociąg mamy. Co tam u żony? Nie wiem, mimo że siedzi cztery metry dalej. Ale młody znowu ma ładne branko.
Drobniutko.
Młody znowu wywali rybę. Ja póki co na zero. Jak to na zawodach, no.
Ale to będzie trwało godzinę pewnie.